Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Tadeusz Mosz, to druga część EKG. Witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym studiu Anna Mackiewicz, Tygodnik Powszechny, Marcin Piasecki, wydawca Dziennika Gazety Prawnej, Krzysztof Sobczak, portal Lex.pl, miesięcznik Kancelaria, Roland Paszkiewicz, dyrektor w CDMPKOSA. WIG20 traci w tej chwili 0,01%, ale zyskiwał przed chwilą jeszcze, a na rynkach zachodnioeuropejskich na razie lekkie wzrosty. W Londynie 22%, we Frankfurcie 28%. A cóż tam z walutami? Waluty tanieją nieco. Frank szwajcarski o ćwierć procent kosztuje 3,69 euro, także o ćwierć procent kosztuje 4,51. Dolar amerykański o 0,3% kosztuje 3,47. No i to wszystko.
EKG.
Czy jesteśmy bogaci, czy biedniejsi? Kto zaczyna?
Ja mogę...
No mnie się podobała wczorajsza, dzisiejsza, dzisiaj w gazetach jest ta informacja, że z deficytem budżetowym bardzo ładnie idzie i w sumie no to zamiast tam ponad 40 miliardów deficytu będziemy mieli jakieś
Krzysztof Sobczak. Miliardów.
Milionów to by było dobrze.
20, no tak, <laughs> pomarzymy sobie, będziemy mieli no tam 22, 3, no 4 może. Jest na dzisiaj różnica w stosunku do założeń, które miały być do planu na poziomie 16,5 miliarda, więc wydajemy mniej, ale też zarabiamy więcej, bo tam głębiej jak się w tę informację wchodzi, to też niezła jest proporcja pomiędzy dochodami budżetu a wydatkami i dochody są realizowane, może tak w cudzysłowie powiedzmy, lepiej niż wydatki, w sensie, że korzystniej te proporcje
Do planu, tak.
To wszystko sprzyja, tak?
się rozkładają.
Czyli mamy wyższą inflację niż zakładano, wyższy wzrost gospodarczy, także no, to jest coś, z czego rząd korzysta.
No właśnie.
Ale dobrze, no bo w tym momencie
I to jest słuszne.
No nie, inflacja nie jest słuszna, że
Nie, ale że
No inflacja nie jest
rośnie i że
korzysta, nie, że korzysta.
słuszna i...
korzystam, bo jest to podatek, który płacimy wszyscy i
korzysta.
No tak, i wyciąganie z kieszeni, no niestety, pieniędzy.
jest dość okrutny.
Proszę bardzo, Roland Paszkiewicz.
No ja to zwrócę uwagę na coś, co wczoraj frapowało rynki kapitałowe, w każdym razie w Warszawie, czyli kwestia podatku od kopalin dla KGHM-u.
Tak.
No i oczywiście dzięki temu rząd będzie bogatszy, a KGHM i jego akcjonariusze biedniejsi. Natomiast tam jest jedna, moim zdaniem, no śmieszna, nieśmieszna, zaskakująca sprawa. Jak się policzy, jakie są obciążenia podatkowe, przypomnę, że one będą rosły tak, jak będzie rosła cena miedzi. Tak to jest skonstruowane. To w każdym razie według tego wzoru, który był wczoraj upubliczniony przez PAP, albo malały, tak, czyli <clears throat> tylko że będą rosły, nazwijmy to, w przedziałach i wykładniczo.
Albo malały, albo będą malały, no bo koniunktura w obie strony może działać.
I tam jest taki ciekawy moment, jeśli weźmiemy cenę miedzi wyrażoną w złotówkach za tonę między 41 tysięcy złotych a 52 bodajże z tego, czy tam 52 tysiące złotych za tonę, no czyli na razie ceny kosmiczne, tak, daleko odbiegające od bieżących, ale możliwe, tak, bo to jest, jak rozumiem, podatek na lata, nie tylko na najbliższy rok.
Mhm.
To w tym momencie będzie sytuacja, w której im droższa będzie miedź w tym przedziale, czyli droższa niż 42 tysiące, powiedzmy 43, 44, tym KGHM będzie miał mniejsze przychody. Czyli krótko mówiąc, będzie płacił wyższy podatek większy niż wzrost jego przychodów. Co moim zdaniem no, wskazuje na to, że albo ktoś pisał założenia tego podatku na kolanie, tego dokładnie nie sprawdził, bo to jest no, w tej sytuacji, gdybyśmy na przykład mieli efektywną stopę podatkową po przekroczeniu jakichś dochodów większą niż 100%. No co jest oczywiście bzdurą.
Czyli krótko mówiąc, zarabianie przez KGHM nie będzie się mu opłacało.
No nie no,
Ale to nie będzie możliwości takiej,
Ale w tej...
każda wydobyta...
bo przecież to na giełdach światowych cena...
No tak, nie, no tak.
No nie, ale
No.
Fiskus nie będzie
nie.
Nie.
patrzył na to, co się dzieje w KGHM, tylko co się dzieje na giełdzie w
No
No właśnie.
Londynie i na tej podstawie ustalał, ile KGHM ma
dokładnie tak, tylko że KGHM w tym momencie, tak naprawdę
Bo tak jest
zapłacić.
KGHM nie będzie się, pomimo rosnących cen miedzi w tym przedziale, zupełnie się nie będzie opłacało zwiększanie wydobycia, czyli tak naprawdę zwiększanie również dochodów
zapisane w ustawie.
Mm.
budżetowych, bo chociażby kwestia podatku dochodowego i tak dalej. Także no, moim zdaniem paradoks, ale wskazujący na to, że pomimo, że w przemówieniu premiera i potem w komentarzach była mowa o tym, że jest to długo, dawno temu szykowany podatek, to tak naprawdę wyglądało na to, że ministerstwo było tym mocno
Na prędce pisany teraz, tak.
Ale jeszcze istnieje coś takiego jak efektywność firmy.
zaskoczone i pisało to na kolanie.
Można ją podnieść.
Ale w jaki sposób? Podatek jest od przychodów, nie od dochodów. Czyli
Od przychodów
Aha,
zależy tak naprawdę od tego, ile zostanie wydobyte i jaka będzie cena miedzi na
jestem.
to prawda.
giełdach światowych.
Mhm.
Tak? Więc tutaj bez względu na to, jakie koszty będzie ponosił KGHM, jakie będzie miał koszty wydobycia, ten podatek i tak będzie płacony, będzie od tych tylko i wyłącznie cen zależał.
Prawie 2 miliardy, proszę państwa. Mm. 1 800 000 000 złotych, tyle w przyszłym roku ma wpłynąć do budżetu państwa od KGHM z nowego podatku od kopalin. To szacunki Ministerstwa Finansów, które wczoraj przedstawiło projekt. Akcje miedziowego koncernu staniały o 10%.
Tak, i tu jest jeszcze jeden paradoks, dlatego że tego typu podatki funkcjonują na świecie, czy to w Kanadzie, czy w Australii, czy w Chile, czy w Stanach Zjednoczonych, ale z tego, co ja się orientuję, nigdzie nie ma takiej konstrukcji jak u nas, czyli my znowu chcemy, no tak jak w pierwszej części
Tak.
Innowacja.
powiedziałem, innowacje, tak, tylko że niestety dość słabo zaprojektowaną.
Nie, no słuchajcie, taki podatek powinien funkcjonować, nie ulega żadnej wątpliwości. Chodzi tylko o konstrukcję, żeby nie niszczyć firmy, prawda? O konstrukcję takiego podatku,
No tak, bo to absolutnie zaburzy funkcjonowanie.
Nie, ale słuchajcie państwo,
żeby firmy nie niszczyć, bowiem trzeba powiedzieć sobie jasno, że te kopaliny są dobrem ogólnospołecznym czy ogólnonarodowym, jak
Ale taką samą kopaliną jest na przykład węgiel,
no
ktoś woli.
który się okazało, że...
właśnie, czy premier nie mówił o kopalinach, czy mówił o kopalinach, czy mówił o miedzi?
Mówił.
Bo ja
Ale nie, bo
Nie, nie.
odniosłem wrażenie, że była mowa o...
to w późniejszym terminie, nie, w późniejszym terminie, że także ma być, tak, że mają
Nie, nie, o wszystkim. Tak.
Nie.
być opodatkowane także
Mają być.
Ale się okazało, że nie są, bo
inne kopaliny,
No właśnie, na razie nie ma mowy o
ministerstwo finansowe, że na
bo może
tych innych,
razie nie ma mowy o
lobby.
tylko o
węglu na przykład.
No nie, ale chwileczkę, no była mowa o węglu, ale jakoś
miedzi i srebrze.
Była mowa
szybko tutaj spuszczono stop.
No o to, no to właśnie.
No właśnie.
Ale to jest proste do wytłumaczenia, no bo wiemy, jaka jest sytuacja finansowa KGHM-u, a wiemy, jaka jest sytuacja finansowa
Aczkolwiek, no
kopalń.
kopalń. I po prostu to jest oczywiste.
Ależ absolutnie. Na przykład sytuacja finansowa takiej Bogdanki jest równie bardzo dobra.
Oprócz Bogdanki, no ale umówmy się, że
JSW również przynosi
Sytuacja finansowa
to są
duże,
KGHM jest znakomita.
przykłady. Tak.
duże zyski.
Deputat, prawo dziedziczne, proszę państwa, człowiek z miedzi. Historia KGHM na stronie 18 Gazety Wyborczej. Witamy w Polsce. Każdy pracownik KGHM dostaje 18 pensji.
To jakiś nowy kalendarz.
Związkowcy żądają czego?
No dobra firma po
19 i
Żądają
prostu, no.
20. No nie, no to
więcej, no
Każdy
jasne, no to jest...
oczywiście.
by chciał tam pracować.
Tak.
No,
No i jest tu piękne zdjęcie z Barbórki, co prawda stare dosyć, Związku Zawodowego Pracowników, Barbórka Związku Zawodowego Pracowników Przemysłu Miedziowego, 2006 rok, pierwszy z prawej siedzi Ryszard Zbrzyzny, szef związku i poseł SLD, obok z kuflem piwa stoi Leszek Hajdacki, jego pierwszy zastępca. No fantastycznie. Ci panowie wyglądają jak, doskonale oni wyglądają jak burżuła, patrzcie tutaj pięknie, <laughs> burżuła z cygarem, ten siedzi na fotelu bujanym, prawda,
Zanikają różnice klasowe.
prawie we fraku, tak jak z ziemi obiecane, jakie takie zdjątka, nie?
No tak, ale...
Fajne.
Może oni już w komunizmie są.
Tak właściwie tylko czemu się dziwimy?
Oni już są
No,
no właśnie.
nie ma.
O to chodzi.
KGHM jest spółką, która pozostaje pod kontrolą Skarbu Państwa. Panie Rolandzie, może pan pamięta zysk tegoroczny KGHM-u prognozowany?
No to są właściwie 12 miliardów licząc jednorazowe.
No więc właśnie, naście miliardów, prawda? No to jak obojętnie przejść koło takiej góry pieniędzy?
Wspaniale.
No nie da
Ale co byś
No ale nie ma.
się.
chciał, Marcin, zrobić?
Nie da się.
Sprzedać KGHM?
No na przykład jednak no, spróbować wygenerować taki mechanizm, który by no, umożliwił
Ale
Mógłby pan nie używać słów powszechnie
No właśnie, wygenerować.
ja jedno...
uważanych za
prywatne, czyli na przykład sprzedać.
<laughs> Przynajmniej tutaj.
wulgarne, proszę pana? To proszę nie mówić jakiś, co pan miał na myśli? Generować, o co panu chodzi?
Jeszcze w dodatku wy.
Dobrze, przyparł mnie pan do ściany. No ja bym sprzedał.
A.
Oddał w prywatne ręce. KGHM, naszą perłę.
Ale komu?
Ale podatek, jak rozumiem, dalej powinien jakiś być.
Bo komu byś sprzedał?
No, czy to prywatny, czy państwowy, no to niech podatek od kopalin płaci.
Ale po co, niech pan powie, po co?
Ale żaden polski inwestor by tego nie kupił, bo nie udźwignąłby tego finansowo.
No to po co?
Trzeba byłoby to sprzedać komuś z zagranicy, tak?
A i co? I to jest niedobrze?
No i pytanie jest.
Nie, ale przecież w rękach Skarbu Państwa tak naprawdę jest dużo mniej niż połowa akcji KGHM-u.
Tak.
Część sprzedawał na giełdzie w ramach tak zwanego, brzydkie słowo, speed book building.
No znowu.
Ale jedną rzecz, jeśli mogę jeszcze dopowiedzieć, bo tutaj jest...
Co pan mówił, przepraszam, że co?
Jedną rzecz dopowiem.
Księga.
Wycofuję się pan.
Dobrze, jedną rzecz dopowiem. A propos pewnej niekonsekwencji, moim zdaniem, z jaką mamy do czynienia w przypadku przemysłu no, kopalnianego, nazwijmy to.
Roland Paszkiewicz.
Czyli mamy sytuację, w której opodatkowuje się te kopaliny, a z drugiej strony ten przemysł nadal jest w olbrzymi sposób przez Skarb Państwa, nas wszystkich tak naprawdę, dotowany poprzez przywileje górnicze.
No tak.
Czyli mamy sytuację, w której na przykład taka Bogdanka, JSW, KGHM, to my wszyscy zrzucamy się na to, że pracownicy tych firm mogą przechodzić na wcześniejsze emerytury, tak? Bo to my dokładamy dokładnie.
I to jest do zmiany. To jest absolutnie do zmiany.
I w tym momencie mamy sytuację, w której minister wyjdzie i powie, że musimy podnosić wiek emerytalny, musimy podnosić, nie wiem, składki rentowe, czy też emerytalne, bo mamy dziurę, jeśli chodzi o emerytury i renty.
w ZUS-ie, natomiast wyciąga się pieniądze z tych firm jak gdyby do drugiej kieszeni.
Ale to też nie można wylać tak samo dziecka z kąpielą jak w przypadku podatku, który został nałożony na KGHM.
Anna Mackiewicz.
I nie można powiedzieć, że górnik dołowy ma pracować tak samo długo jak
Nie,
Ale ja nie mówię tylko,
urzędnik w
no to jasne, że tak.
żeby na przykład firmy wydobywcze płaciły za nich wyższe składki.
firmie, prawda? Więc trzeba
No ale na to prawo jest, tylko ono jeszcze nie działa efektywnie.
by było to inaczej rozwiązać.
EKG.
No i zapowiadany temat, proszę Państwa, NBP, płacenie kartami nie może być dłużej takie drogie. Jeśli Visa i Mastercard nie obniżą opłat za transakcje, stawki będą regulowane administracyjnie. To ostro bardzo, na ten temat pisze dzisiejszy dziennik Gazeta Prawna. Prowizje za transakcje kartami są w Polsce najwyższe w Unii Europejskiej. NBP chce rozwoju płatności kartami, bo przynosi to oszczędności dla gospodarki. Jednak dziś głównymi beneficjentami tego rozwiązania są banki oczywiście. Od każdej transakcji kartą naliczane jest od 1,5 do 1,6%, z czego większość, około 85%, trafia do banku. Według szacunków NBP w 2010 roku dostały one z tego źródła ponad 1 200 000 000 złotych. W tym roku będzie to już ponad 1 400 000 000. Jeśli się nie zgodzą na obniżkę, proszę Państwa, na obniżki tych opłat, no to wtedy administracyjnie Narodowy Bank Polski je obniży. Czy Narodowy Bank Polski może to zrobić, to po pierwsze. I po drugie, czy to jest słuszne? I po trzecie, no czy tutaj wina nie leży trochę po naszej stronie także dziennikarzy, którzy nie alarmowali albo inaczej
Nie,
Nie, no bardzo
Nie,
mówiąc,
często.
alarmowali.
alarmowali to.
Nie,
nie młotkowali.
To jest
No ja także,
alarmowali.
temat stary jak świat.
ja wiem, ja także mówiłem w naszych audycjach i w Radiu Tok FM, w ogóle w innych audycjach i Maciej Głogowski, mówiliśmy na ten temat wielokrotnie, ale może za słabo, może słabo krzyczeliśmy.
Nie, chyba nie, tylko przypomnijmy sobie, że od pewnego czasu powraca pomysł opodatkowania banków, zwłaszcza teraz w kryzysie.
Tak.
Być może jest to wyjście awaryjne. Zamiast podatku niech banki zastanowią się, z których opłat mogą zrezygnować, zwłaszcza w takiej sytuacji, jaką mamy obecnie, czyli wzrostu inflacji. No, nie ma co udawać, ale takie wysokie koszty bankowe napędzają inflację.
No dobrze, ale to wtedy skorzystamy my, użytkownicy tych kart, czy innych narzędzi, a opodatkowanie...
No niekoniecznie skorzystają przedsiębiorcy,
Tak.
No, czy
Nie, no dobrze,
handlowcy.
przedsiębiorcy
ale jeśli mówimy o
No tak.
skorzystają, czyli my pośrednio też
opodatkowaniu, to
No tak.
skorzystamy.
opodatkowanie ma trafić do budżetu.
No tak, no bo nie liczycie chyba się z tym, że jeśli nawet przedsiębiorcy czy handlowcy skorzystają na tym, to natychmiast obniżą ceny w swoich na przykład sklepach, ale być może nie będą podnosić.
Ale może nie będą podnosić tych cen.
I trzeba powiedzieć sobie jasno, proszę Państwa, że tutaj może obowiązywać zasada małej łyżeczki, prawda? Małą łyżeczką więcej. Niższe opłaty, więcej klientów posiadających karty, więcej transakcji tymi kartami i te pieniądze się wyrównają. One wrócą za jakiś czas do tychże banków, a korzyść będzie podwójna.
Efektywność trzeba podnieść, oczywiście.
No więc właśnie korzyść będzie podwójna.
Ale proszę Państwa, czy ta informacja o tym, że tak najwyższe mamy w Europie te opłaty, nie jest związana z tym, że mamy chyba najmniejszy wskaźnik użytkowania kart też w Europie, czy tam na dole tej
Rozwój tego rynku.
Ale to się
Ale to nie ma się
tabeli jesteśmy
jedno z drugim wiąże.
co dziwić, jedno z drugim <laughs> właśnie wychodzi.
i że właśnie jedno z drugim się wiąże, bo bankowcy wtedy mówią, gdyby to było bardziej powszechne, gdybyśmy tak na co dzień i więcej płacili, używali, to wtedy ta masa spowodowałaby, że byłoby, my byśmy obniżyli te ceny.
No
I pytanie,
To jest tak.
tak, tylko nie, ale tu istnieje pewien paradoks, mianowicie taki, że jednak ten rynek jakoś rośnie w pewien szczególny sposób, o którym powiem za chwilę, a z drugiej strony te opłaty też rosną.
czy to prawda?
To proszę od razu mówić, bo chwili nie będzie.
Tak.
Już mówię, mianowicie jest tak, że wydaje nam się, że wszędzie można płacić kartą, prawie wszędzie jest to dosyć powszechny rynek. Tymczasem nieprawda.
Wcale nieprawda, właśnie wiemy, że nie.
Nie.
Liczba terminali do obsługi kart w Polsce, jej przyrost się zatrzymał. Właśnie dlatego,
Bo
Przez te opłaty,
właśnie z tego
opłaty.
bo sklepikarze często mówią, nie przyjmę kartą, dlatego
powodu. Tak.
Bo mnie się to nie
Albo nie,
że to
opłaca.
wprowadzają takie limity, że powyżej dopiero 20-30 zł
koszty są.
Tak.
można zapłacić kartą, bo jemu się to nie opłaca.
Co jest nawiasem mówiąc, no bezprawne, tak.
Ale tak jest, ale tak jest.
A tu jeszcze ja dodam jedną rzecz, dlatego że to rzeczywiście jest sprzężenie zwrotne, czyli mamy sytuację, w której gdyby te opłaty były niższe, być może praktyki klientów byłyby wyższe. Ja akurat ostatnio kupowałem dużo rzeczy do wykończenia mieszkania i pytając się o rabat, słyszałem, że takie są możliwe pod warunkiem, że zapłaci pan gotówką albo przelewem. Dlatego, że koszt, nazwijmy to, jest zafiksowany tej transakcji i w tym momencie sprzedawca, czy też właściciel sklepu, chcąc obniżyć ten koszt, proponuje inną formę zapłaty. Jeśli by tego nie było, z chęcią by wszyscy płacili kartą.
Ja myślę, że Visa i Mastercard się ockną nieco i nie trzeba będzie takich regulacji wprowadzać, że po prostu te opłaty obniżą.
Żeby administracyjnie.
Tak.